Mamy globalną awarię informatyczną. Nie działają systemy na lotniskach, na giełdach czy w sklepach. Zakłócenia mają także największe stacje informacyjne, między innymi mówię tutaj o Sky News. Ta zgłosiła problemy z nadawaniem, są problemy na lotniskach, w terminalach. W takim razie sprawdźmy, czy ten problem dotyczy także Polski i w jakim stopniu. Przy naszym telefonie w dniu na żywo jest wicepremier Krzysztof Gawkowski, minister cyfryzacji. Dzień dobry, panie premierze.
Dzień dobry, panie redaktor, witam państwa.
W jakim stopniu ta awaria dotyczy Polski? Gdzie odnotowano również awarię z tym związaną?
Awaria systemów Microsoft, która jest bardzo odczuwalna na świecie, jest od samego początku monitorowana przez polskie służby odpowiedzialne za cyberbezpieczeństwo. To, co możemy powiedzieć na tą chwilę, czyli na 10:30, to obecnie w Polsce systemy infrastruktury krytycznej działają płynnie. Dostajemy informacje o pewnych błędach systemowych w firmach, w instytucjach, ale nie ma to wpływ na działanie samego, można powiedzieć, takiego systemu infrastruktury krytycznej na poziomie tych najważniejszych systemów. Ma to związek pewnie z tym, że Polska też przez lata dokonywała dywersyfikacji w wielu miejscach obecności systemów czy jednego systemu, tak żeby było ich więcej. Na tą chwilę spokojnie można powiedzieć, że nie ma powodów do niepokoju, no ale na całym świecie oczywiście problem jest bardzo duży.
Problem jest bardzo duży, ale słyszymy, że w Polsce też on jest. To nie jest tak, że nie dotknął żadnego miejsca, bo terminal kontenerowy na przykład zgłosił takie problemy, taką awarię systemu również.
Tak, ale monitorujemy tą sytuację, tylko że ta sytuacja w wielu miejscach też jest związana z tym, że codziennie w Polsce dochodzi do 1000, czasami 2000 incydentów, które są zgłaszane. My je później sprawdzamy, potwierdzamy, podejmujemy działania i tak, żeby odpowiedzieć po kilku minutach, kilkudziesięciu minutach, że na pewno to jest spowodowane tym, że mamy do czynienia z jedną tylko awarią związaną z systemami Microsoftu, czy szerzej, bo to wszystko dzieje się w związku z firmą CrowdStrike, która też wpuszczała oprogramowanie do Microsoftu i te nakładki swoje przygotowywała. No dzisiaj trudno jest powiedzieć. Na pewno, jeżeli miałbym powiedzieć o samym systemie polskiego cyberbezpieczeństwa, to on jest dzisiaj bezpieczny i nie ma powodów do niepokojów. To znaczy nie dzieje się to, co na świecie i bardziej bym uspokajał niż wprowadzał emocje, że mamy do czynienia z sytuacją, która w Polsce może przewrócić nas, jeżeli chodzi o takie spokojne funkcjonowanie państwa.
Natomiast czy ma pan informację i może pan powiedzieć, że nie mówimy tutaj o żadnym ataku cybernetycznym, że jest to tylko i wyłącznie awaria oprogramowania, konkretnie aktualizacji w antywirusie, o którym pan wspomniał?
Mamy po pierwsze swoją wiedzę, którą w tej części, którą mogę ujawnić, wskazuje, że nie ma żadnego ataku cybernetycznego, który miałby charakter terrorystyczny, ale mamy też informacje z innych służb, które też od rana już w nocy monitorowały sytuację i też wskazują, że mamy bardziej do czynienia z awarią wprowadzoną poprzez jakieś braki koordynacji czy błędy w oprogramowaniu, a nie dlatego, że mamy do czynienia z zaplanowanym atakiem. Ale też to, co chciałbym mocno podkreślić, Microsoft w najbliższych, może godzinach, ale na pewno w najbliższych dniach będzie musiał ujawnić wszystko zgodnie z amerykańskim prawem, co się wydarzyło i też będziemy wiedzieli, czy coś nie zostało ukryte, no bo ciężko powiedzieć, że wiemy wszystko, bo to jest prywatna korporacja. Też warto o tym pamiętać i też zwracam uwagę, że wszyscy, którzy nas słuchają, powinni wiedzieć, że systemy trzeba też się nimi opiekować, pomimo tego, że robią to korporacje, że muszą informatycy, muszą ludzie odpowiedzialni za tą cybersferę mieć świadomość, że każda sytuacja, najbardziej nieprawdopodobna, może się wydarzyć tak, jak dzisiaj o poranku się wydarzyła. I my też to robimy, jeżeli chodzi o strukturę państwa.
Dopytam w takim razie, czy to ten antywirus, o którym pan wspomniał, CrowdStrike, który może być wybrany przez użytkowników Microsoft, choć nie przez wszystkich jest, czy to jest oprogramowanie, które przez na przykład jest stosowane w polskich urzędach, w polskich instytucjach, bo pan sam...
W niektórych miejscach tak, jest stosowane, w niektórych nie.
I dzisiaj w tych miejsc nie ma sygnałów o awarii?
W niektórych są, w niektórych nie ma, ale no nie jest to format taki, o którym mógłbym powiedzieć, że dzisiaj przewraca jakieś funkcjonowanie państwa. Mamy sprawy, które monitorujemy, gdzieś są awarie, ale nie jest problemem to, że jeżeli gdzieś nie działa jedno czy dwa urządzenia. Problemem, jeżeli to ma wpływ na infrastrukturę krytyczną, bo i Microsoft, i inne instytucje na pewno będą to podnosiły w ramach szybkiej reakcji, więc i my sobie z tym będziemy radzili. Ważne, że nie ma do czynienia z sytuacją, która paraliżowałaby na przykład kolej w Polsce albo doprowadziła, że lotniska nie działają. No to to byłaby rzeczywiście wielki incydent, ale tego nie rejestrujemy.
To faktycznie dobra informacja, biorąc pod uwagę to, jakie informacje napływają do nas z całego świata. Od Australii przez Stany Zjednoczone po europejskie kraje, Hiszpanię czy Holandię. Słyszymy o uziemionych samolotach, liniach lotniczych, czyli de facto sparaliżowanych lotniskach. No, jakim cudem, jak to się dzieje, że Polski to nie dotyka, co oczywiście jest dobrą informacją, ale jaka jest różnica, że u nas tego problemu nie ma, który jest choćby w Europie?
Ja nie twierdzę, że w Polsce nie ma takiego problemu. Mamy sytuacje, które wskazują, że są miejsca, że coś gdzieś nie działa, ale nie paraliżuje systemu bezpieczeństwa państwa. I to chcę podkreślić.
A może pan powiedzieć o konkretnych miejscach, gdzie ta na przykład awaria dzisiaj występuje?
W Polsce No, w wielu miejscach, które zgłaszano, to są też firmy prywatne. Kilka instytucji samorządowych nam zgłosiło taką sytuację, ale to tak jak powiedziałem, codziennie 1000, 1500, czasami 2000 incydentów, codziennie, szczególnie z Rosji, więc ta sytuacja nas nie przeraża, bo my jesteśmy przygotowani na nią. Ja rozumiem, że w państwach, w których to się nie dzieje tak często, w których nie ma tych cyberataków, które nie postawiły w stan gotowości swoich służb, to pewnie jest dzisiaj szok. Ale Polska nie jest w tym szoku, dlatego że wiemy, co się dzieje. No, przypominam atak na PAP sprzed kilku tygodni. My wiemy, jak reagować. Procedury zostały skrócone w Polsce do kilkunastu minut w ostatnich miesiącach. Połączone Centrum Operacji Cyberbezpieczeństwa de facto cały czas wszystko monitoruje, więc my wiemy, co się dzieje. A tam, gdzie pewnie jest trochę mniej tego, no to jest większy szok.
Te problemy, nie wiadomo jeszcze z jakiej dokładnie przyczyny, ale dotknęły także lotnisko Ławica w Poznaniu. Rzecznik tego lotniska w tej chwili przy naszym telefonie, pan Błażej Patryn. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Jakie problemy są na lotnisku Ławica w Poznaniu?
No, tutaj rzeczywiście możemy mówić przede wszystkim o tym, że wpływ na kłopoty nie tylko lotniska w Poznaniu, ale to rzeczywiście dotyka wszystkich lotnisk i to na całym świecie w mniejszym lub większym stopniu. No, tutaj rzeczywiście na chwilę obecną, na moment awarii i chwilę po, my możemy powiedzieć, że jesteśmy w tej grupie szczęśliwych lotnisk, przynajmniej może tak ograniczana ta szczęśliwość jest, no bo jednak jesteśmy pod wpływem tej awarii, ale radzimy sobie z obsługą pasażerów wspólnie z firmą handlingową, naszym partnerem, który obsługuje odprawy pasażerskie, no bo tutaj jest tak naprawdę największe wyzwanie w takich sytuacjach. Zostały wdrożone odpowiednie systemy zabezpieczające, systemy awaryjne, informatyczne do obsługi pasażerów. Jesteśmy również przygotowani na ewentualną eskalację, bo nie znamy ani żadnych ram czasowych przebiegu tych zdarzeń ani w jedną, ani w drugą stronę, czyli nie wiemy, czy ona będzie jeszcze eskalować, czy będzie się gasić w jakimś momencie, ale jesteśmy przygotowani, mamy scenariusze zabezpieczające i te odprawy z małymi oczywiście, no nie wykluczając problemów, musieliśmy mieć czas na przejście na pewne systemy. Odprawy są przeprowadzane, pasażerowie są odprawiani, no i nasi pracownicy na wszystkich poziomach kontrolują i pracują nad odpowiednimi zabezpieczeniami i nad tym, aby te odprawy były przeprowadzane na bieżąco.
Czyli nie ma jako takiego paraliżu lotniska, nie są wstrzymane te odloty, odprawa się odbywa, tylko po prostu z jakimś opóźnieniem, poślizgiem.
Dokładnie tak, natomiast to, co jest również istotne, że my jesteśmy Nie dość, że przygotowani na te scenariusze, to jeszcze dodatkowo jesteśmy przygotowani na przyjmowanie samolotów przekierowanych z innych lotnisk, a takie mamy zapytania od kapitanów samolotów i w razie sytuacji scenariuszy jeszcze tego typu również my służymy pomocą, zabezpieczając operacje lotnicze.
No właśnie, czy może pan potwierdzić, że było takie zapytanie od lotniska w Berlinie, czy w Poznaniu możecie przyjmować samoloty, które tam miały się kierować?
Dokładnie tak, pani redaktor, właśnie to lotnisko, a bardziej kapitanowie samolotów, które kierowały się na lotnisko w Berlinie, zgłaszali takie pytania do nas o możliwość przyjęcia samolotów i my wyrażaliśmy taką gotowość, no bo mieliśmy taką możliwość, aby taki samolot czy takie samoloty przyjąć, ale oczywiście finalnie zawsze ta decyzja o wybraniu lotniska zapasowego leży po stronie kapitanów samolotów.
Przenosimy się teraz na wybrzeże, tam jest Marta Ulatowska. Kwestia terminalu morskiego, terminalu kontenerowego dokładnie. Tu też pojawiły się problemy. Jakie? Marto, powiedz, jaka tam sytuacja?
Tak, również terminal został dotknięty tą awarią. Najpierw został taki wystosowany komunikat, który brzmiał: zmagamy się z globalną awarią systemów operacyjnych Microsoft, która utrudnia funkcjonowanie terminal kontenerowy Baltic Hub. Jednak kilka minut temu dosłownie rozmawiałam z rzeczniczką i usłyszałam, że sytuacja jest już pod kontrolą. Dowiedzieliśmy się, na czym polega problem, jak musimy działać i trwają teraz prace naprawcze i już wkrótce terminal wróci do pełnego, sprawnego funkcjonowania. To jest ten najświeższy komunikat. Niestety nie mamy tych takich dokładnych szczegółów, na czym tak naprawdę polegały te utrudnienia, no ale wiemy, że to wszystko zaburzyło pracę również terminala kontenerowego w Gdańsku. Przed chwilą słyszeli Państwo na naszej antenie o sytuacji na lotnisku w Poznaniu, ale my dowiedzieliśmy się również, że te problemy, ta awaria może mieć również swój skutek negatywny na gdańskim lotnisku, bo też przeczytaliśmy, że dwie linie lotnicze mają problemy z elektroniczną odprawą, a to będzie oznaczało, że pasażerowie będą musieli odprawiać się stacjonarnie, co będzie generować kolejki. My oczywiście trzymamy rękę na pulsie, jak tylko dowiemy się, jakie były konkretne skutki i konkretny wpływ na terminal w gdańskim porcie, będziemy to przekazywać i jak tylko również będziemy mieć więcej informacji na temat lotniska, także będziemy Państwu spieszyć z tą informacją.